Ta prawda, ta, ten fakt, który dzisiaj dzieje się w Olsztynie, to polska flaga w polskim domu. To akcja, którą Konfederacja organizuje w całym kraju, we wszystkich dużych miastach Polski praktycznie, ale robimy również ją w Wilnie czwartego maja, we Lwowie trzeciego maja. Rozdajemy polskie flagi. Rozdajemy polskie flagi, żeby one dumnie powiewały na naszych domach, na naszych urzędach, żeby na tych domach, na tych urzędach nie powiewał symbol Unii Europejskiej, bo szczerze powiedziawszy w Europie jest tak, że im bardziej zakompleksiony region czy kraj, tym więcej flag unijnych. Tam, gdzie ludzie, zwłaszcza w państwach zachodnich, są dumni ze swojej przynależności narodowej, państwowej, tam prawie się nie uświadczy flag unijnych. Dość, i zachęcam do tego Polaków, żeby w ten dzień flagi, flagi narodowej, flagi biało-czerwonej dbali, szanowali i jak najczęściej przy okazji świąt, zwłaszcza narodowych, wywieszali polską flagę. To jest to, z czym dzisiaj przyjechaliśmy do Olsztyna w ramach tej kampanii wyborczej, którą prowadzi Konfederacja.